A, widzu, ty już jesteś! Musiałem zagrać smutną piosenkę, bo ostatnio bardzo mocno mi nie oddało. Ale dzisiaj odda. Jakby co, to jest moja autorska piosenka. Jeszcze ją kończę i niedługo może ją wydam. Zobaczymy, jest spoko. Kończę tekst, będzie po angielsku. W każdym razie witam was bardzo serdecznie na Case Hugu, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby grać odpowiedzialnie, mieć ukończone osiemnaście lat. No a ja, żeby grać z Jawanem, z tym gagatkiem, z tym gałganem, no to muszę się trochę odkuć, no bo niestety, niestety bardzo dużo mu siadam, a mi niekoniecznie. Ostatnio mnie tak pookradał, tak mnie ograbił, kuźwa, we wszystkich case battlach, że dajcie spokój. Przegrałem z nim bardzo dużo. Dzisiaj to się nie wydarzy. Muszę się odkuć. No i na początek, moi drodzy, darmowe skrzynki. A ty zostaw polubienie oczywiście i napisz, którego skina z dzisiejszego dropa. Miejmy nadzieję, że wypadnie coś fajnego. No, będziesz chciał na giveawaya. Potwierajmy sobie wszystkie skrzynki, zobaczmy, co tam się wydarzy. Tu jest lipa w łudzie, co my tu mamy? Iron jeszcze. Trochę tych skrzynek możemy otworzyć. Też jest tragedia. Daj pan spokój. Mamy brązową. No nie, no z tych mogą polecieć niebieskie. Heavy metal, nie panikuj, to nie jest nic nadzwyczajnego. Skrzynia silver, może coś da, może nie da, kuźwa, kapilary, kapibary, kuźwa. No i żeby otworzyć golda, muszę mieć czterdziesty pierwszy poziom, więc to tyle z darmowych skrzynek. Co tam mamy do tego, do, do zwrotu? Nie mam nic. A, mogę sobie wziąć C Z-kę Xiang Liu. Bardzo ładna, ale jeszcze sobie poczekam z cashbackiem, otworzymy to troszeczkę później, w sensie weźmiemy sobie coś, co nam dadzą, bo mogę losowo sobie... Nie, na razie mi dają tylko C Z-kę, dobra, to nie. Budżet jest jaki jest, bo już troszeczkę pograłem. Sprawdźmy oczywiście jakieś skrzynki, może Jacko Strike'a, może on wreszcie odda. Po pięć skrzynek, dwie stówki to będzie tak optymalnie. Co my tam mamy? Tragedia, sprzedaj całość za sto pięćdziesiąt. Otwórzmy to ze trzy razy. A W P Hyper Bestia, Hyper Bestia, to sobie posprzedawajmy i mamy Nightwisha, ale on jest well worn, czyli dajcie spokój. No i sprawdźmy jeszcze raz Jacko Strike'a, może coś da. I jeszcze jeden Chrome Cannon, Monkey Business, to jest nawiązane do, do banana, to, to dajcie spokój. Battle Scarred Chantico Fire, też go na razie zostawię, bo wygląda spoko. Neon Revolution poleciał ostatnio na giveawaya do widza, także pamiętacie, jak chcecie wygrać coś z tej strony i przede wszystkim ode mnie skinka, no to jedyne co musicie zrobić, to na swoim profilu zostawić trade linka, a może to właśnie do ciebie coś wpadnie. Dawaj mi tu jakieś skrzyneczki. O, mamy Black Weeks teraz, limitowane oferty na mega skrzynki. O kurde, to może tego, to może tego Bullseye'a. O, o, co my tu możemy trafić? O, coś tam. O, coś tam. O, nawet Tiger Tooth może polecieć. Dobra, to po pięć skrzynek mamy dwieście i pokaż, co dostanę ciekawego. Chantico Fire jeszcze jedną, Field Tested. Powiedzmy, że jestem zadowolony i sobie ją zostawię. Zobaczmy, co tu wydarzy się dalej. Niestety nic, sprzedajemy wszystko. Otwieramy ponownie. Znowu nic, sprzedajemy wszystko. Jeszcze ze dwa razy.
O, jakiś ładny gold tooth, złoty ząb Glock. Ale ładny. Szkoda, że minimal wear. Szkoda, że nie jest w StatTraku. To sobie posprzedawajmy, tamto zostawimy. I jeszcze raz otwórzmy Bullseye, czyli skrzynkę, można powiedzieć, eventową. I The Empress. I od razu wbiłem level. Mamy znowu tego Gold Tootha, ale jest Battle Scarred, to go sprzedajemy. A tego The Empressa sobie zostawimy. Kamelony. Takiego auga to mam w gierce. E, ogólnie nim gram w StatTraku, także mam ziomka, który jak bierze auga, to ja wiem, że jest runda wygrana. Ja tym nie za bardzo potrafię grać. Wolę snajperki. No ale jak tak kusicie, no to może takiego Elite Deala. Elite Deala jednego sobie dziabnijmy. Zobaczmy, co tam się dzieje ciekawego. Temu kał! Sprzedaj. Co to? Nóż survivalowy Fate! tysiąc sześćset trzydzieści dwa ziko. Nareszcie coś mi oddało. Wiedziałem, żeby grać bez Iwana Gaugana, bo to by się nie mogło udać. Zostawiamy go sobie na razie do ekwipunku. Zobaczymy, co będzie działo się dalej. Ja go absolutnie nie sprzedaję, bo to jest kosa za tysiąc sześćset trzydzieści dwa złote. tysiąc siedemset do grania. Może jakieś skrzynki eventowe już były. Te na Black Wicksa, Heavy Dropa może bym zaryzykował. Jednego takiego Heavy Dropa. Czy jest szansa trafić tutaj coś tak słabego, żeby mi się nie zwróciło osiemset złotych? Zaryzykuję. Golden Coil za osiemset czterdzieści. Minimal wear. Hmm, całkiem niezły. Może go sprzedajmy. I zaryzykuję jeszcze raz. Co? <gasps> Aj! Rękawice Moto P O za pięćset czterdzieści sześć. Myślałem, że będzie odrobinę dalej. No dobra, szansa nie była jakoś nadzwyczajna na to, bo około dwa i pół procent. Ale dobra, te rękawiczki też na chwilę obecną sobie zostawimy tutaj. Okej, dziewięć stówek, na razie bezpiecznie. Może jakiegoś czerwony słoik? A może... A może... Co tu mamy fajnego? Mamy Nuka. To już otwierałem. Może pójdźmy w jakieś skrzynki, których nie otwieraliśmy jeszcze. Skrzynka granatu na przykład. O, za sto dziesięć. Zobaczmy, co tutaj może ciekawego nam polecieć. Neo Noir. To nie jest dobry drop, zdecydowanie. To Black Lotus też nie jest dobry drop, zdecydowanie. Z pięć razy sobie... Znowu Black Lotus. No oddaj mnie coś! Chatterboxa, no daj pan spokój. Oddaj, jedna skrzynko. Neo Noir. Dobra, ostatni raz. Sześć otworzeń. Ocean Drive Deagle. Battle Scarred. Na stronie wygląda ładnie, ale tu nie do końca. Sprzedajmy go. Lootbox dziesięć procent Monster to jest zdecydowanie lootbox, który zawsze mi oddawał. Zrobiło się magicznie, o ile on jest trzydzieści sześć. Dobra, możemy po pięć sztuk otwierać. Dlaczego nie? Tragedia. <laughs> Tym razem nic. Uhuhu! Bloodsporta mamy w Minimal Wearu. Ale dobrze. O Jezu, jak ta skrzynka mi oddaje. Ale ja sobie go sprzedam, żeby mieć, no, za co grać, tak? Teraz gramy za około sto osiemdziesiąt złotych. Pokaż, co tam jeszcze masz ciekawego. Neon Rider i Hellfire M cztery A cztery. Ja nie lubię tych grubych emek, zdecydowanie. To sprzedajemy. Tego Neon Ridera też sprzedajemy, bo był ostatnio na giveawaya. Także już się robi tysiąc czterysta i zrobiło się ciekawie. Teraz nie. No to jest skrzynka dziesięć procent Monster. To jest skrzynka, która mi oddaje. O to chodzi. Sprzedajemy. Neon Ridera na pewno nie zostawiam na giveawaya, bo już poszedł ostatnio. Dwa Golden Coile na zero przecinek siedem procent szansy. Sprzedaj całość.
E, robi się jeszcze jeden Golden Coil, sprzedaj to. O kurde, to jest mój case. To nie teraz, ale ogólnie to jest mój case. To nie teraz! To jest mój case, mówię. No daj coś, jeszcze, no daj coś, Mołdo. O kurde, zrobiło się niebezpiecznie. Blood Sporta, znowu krwawy sport, ale muszę go sprzedać, żebym miał na dalsze granie. Dobra, sprzedajemy całość, idziemy w inną skrzynkę, ale dziesięć procent Monster, Monster, no to jest ewidentnie skrzynka, która mi oddaje. A w międzyczasie wbiłem czterdziesty drugi level i w sumie już bym mógł sobie otworzyć darmową skrzynkę, która nazywa się Gold na czterdziestym pierwszym poziomie. Pokaż. Lord of the Ring, Gold, co tam mamy? Monster Call, Field Tested, czy Factory Tested? Jakby był Factory New, może bym wziął. Mam trzysta siedemdziesiąt tysięcy diamentów. Może i bym coś tutaj wyskrobał. Może z tego mistrza za dwieście koła? A zaryzykujmy środkową. Co to za U S P? Purple Dpad. W sensie odpad. Factory New. O kurcze. O kurcze, ale sprzedajmy go sobie. Zawsze dołożymy około dziewięćdziesiąt złotych do ekwipunku. Może jeszcze na trudnym sobie pykniemy. Phantom Disruption. Ciekawy, wygląda na droższego, ale jest turbotani. Sprzedajmy. Lucky Farm, no niech będzie Lucky Farm. Czy ona będzie szczęśliwa dla nas? Ona nie jest nie wiadomo ile warta, ale można tu trafić ciekawe rzeczy. O, Edgelord się trafił od razu. Czyli te, powiedzmy, znowu mamy Edgelorda. Czyli te słabsze skrzynki, powiedzmy, mogą oddawać. Natomiast ja będę uderzał, no nie, to sprzedajmy. W zdecydowanie coś droższego. five seven hybryda. No daj coś pięknego, nie wygłupiaj się. Nie wygłupiaj się, kolego wędzony, tam jakaś kosa przeleciała. Ale by się przydało, chociaż jedna już kosa na dzisiaj jest. I to nie najtańsza, bo za tysiąc trzysta złotych. No dobra, jeszcze z dwa razy. five seven hybrid, no to nie oddaję. To nie odda, to nie jest moja skrzynka. A w międzyczasie zróbmy może sobie jakiegoś case battle'a albo dołączmy. Dobra, za dwa złote skrzynka i samu. Dołączę za dwójkę, ale jak to przegram z typem i to jest Grados. dziewięć osiem case hack. Dawaj mi tu coś. Dawaj coś. <laughs> Grados lepszy ode mnie. No, zaryzykowałem dwa złote i się w ogóle nie opłaciło. Chłopca wygrał to, co miał i mojego skina. Dobra, stwórzmy bitwę, ale gdzie jest moja ulubiona skrzynka? dziesięć procent Monster. To jest moja skrzynka, którą ja bym chciał otworzyć, bo ona mi zawsze oddaje. Zawsze, no nie ma siły. Damy dwie skrzynki. Za siedemdziesiąt dwa. Myślę, że możemy stworzyć tę bitwę i zobaczmy, czy ktoś się do nas tutaj zaaplikuje, skusi się na dwie skrzynki dziesięć procent Monster. Teraz poczekam chwilę, może ktoś dojdzie.
A few moments later.
Nie no, nie żartuj. Nie żartuj, że nikt nie wejdzie. Dobra, grajmy z losowym botem. Bot kaczka. Niech będzie, niech będzie. Dawaj dwa razy, no ta skrzynka mi oddaje, nawet się nie wygłupiaj, że... Co? Co?
Ja pytam co? Dlaczego? Dawaj jeszcze raz taką samą bitwę. No nie, no bez przesady. Dawaj jeszcze raz tą samą bitwę, ty, no nie wygłupiaj się. O, ten kałaszek to by się przydał. Ale mi zrobili pypcia na sam początek. Ale czy to się uda? Czy to się uda? Daj mi coś. O, jak, jak blisko! O, jak blisko! Oj! No z botem Nitro wygrać to trzeba mieć naprawdę stalowe jajca, nie? Dobra, dołożę jeszcze pięć skrzynek, żeby mieć większe szanse. Normalnie startujemy tę bitwę sto osiemdziesiąt. Dawaj mi tu losowego bota. Bot nerd! No nie, no nie wierzę. Jak z botem nerdem przegram, to to już w ogóle będzie jakiś absurd. To wtedy ja w ogóle rezygnuję chyba z bitew, nie? Oj, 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 fatalnie. dwanaście groszy w plecy. Tam był golden... Zrobiło się niebezpiecznie. Nie no, jaka jest na to szansa, że bot... Ja pierdolę. Bot nerd mnie ogołocił. A ja kocham pieski. Wejdźmy w Dodge Knife. Co my tu mamy ciekawego? Można wypaść Paracord Knife. U, fajnie by było. Są jeszcze jakieś tutaj itemy. Mogą być dobre dropy. czterdzieści. To po pięć otwierajmy. dwieście dwadzieścia. Nie ma czasu. Sprzedaj całość za sto czterdzieści. Za sto siedem? No jeszcze raz mogę otworzyć. Ty się nie wygłupiaj nawet. O, Wildfire. Ale to też nam nie zwraca tego wszystkiego. Sprzedajemy jeszcze raz całość. Chantico Fire. Szkoda, że Battle Scared. Dobra, jeszcze raz mordeczko wędzona. O, Print Stream, to jest, szkoda, że jest field tested, ale to jest dobry U S P. I jeszcze mamy Empressa. A takiego Water Elementala ja mam w grze z, gram takim ze StatTrakiem. No dobra, posprzedawajmy to i na przykład tego Print Streama albo tego Empressa możecie sobie wziąć na giveaway. Jakbyście chcieli, napiszcie pod spodem, co byście chcieli na giveawaya, a my sprawdźmy, co jeszcze możemy pootwierać. O, eksplozja! Ostatni odcinek to był eksplozja. Dawaj mi tutaj, co my tu mamy? Print Screeny. Można, o, trafić też Ursusy Bowie Knife, Fate, ale ładny. Ale ładny. Dawaj po pięć od razu ładujemy. Od razu pięć sztuk eksplozji. O, M cztery A jeden Player drugi. To też zostawię na giveawaya, jakbyście chcieli coś takiego. I Bullet Queen. Dajcie znać, czy byście chcieli coś takiego na giveawaya. A my jeszcze ze trzy razy sobie otwórzmy. Tu niestety nic nie oddało. Tu niestety też nie. Tu niestety również. Ostatnie otwarcie. Eksplozja nie oddaje. Dobra, ostatnie. Eksplozja. Neon Revolution, no taki był ostatnio, a nie, Neon Rider był na giveawaya. O, jak chcielibyście takiego Neon Revolution, to też dajcie znać pod spodem w komentarzach. Trickstery to oddają Jawanowi, nie? Na Trickstera nie będę wchodził, nie? Ale może te, ten Elite Deal mi oddał. Albo Bullseye'a jeszcze. Po pięć skrzynek sobie otwierajmy, dwieście. To jest szansa, że te eventowe... Może... No nie, no...
No dajże coś, chłopie, no daj. Te eventowe muszą oddać. Czarny weekend. No dawaj. Chłopie, no nie wygu... Chantico Fire, ale nie, to też musimy to sprzedać. To nie jest to, czego ja bym chciał. Też nie. Ostatni raz pięć? Dobra, ostatni raz pięć. No nie! No dlaczego ta skrzynka mi nie oddaje? No i dobra, na koniec tego Elite Deala. Może jeszcze bachnijmy sobie. Po jednej, po jednej. Elite Deal. Fatalnie. Fatalnie! Ostatni raz. Temu Kału Minimal Wear. Okej. Tu powiedzmy się zwróciło o dychę. No nie, no nie five seven Hyper Beastia. Ostatni raz. No nie, no. No, no nie, no nie wygłupiaj się, no. No dajżeż coś. Woo! Bloodsport Field Tested, dobra. Ten lootbox nie tak często oddaje, ale z, musimy go sprzedać, musimy mieć za co grać. No i, i to tyle. Jakbyście chcieli coś, coś na giveawaya z tego, co mam w ekwipunku, to dajcie znać pod spodem w komentarzach. Bo mamy Chantico Fire, Chrome Cannon, Print Streama, The Empress, Neon Revolution, Gold Toofa. No i jedne rękawiczki, one są w Battle Scarze, więc nie są jakieś nadzwyczajne. I kosa. Factory New, Survival Knife Fade. Przepiękny, naprawdę jest niesamowity. To jest bardzo dobra kosa. Pamiętajcie oczywiście, żeby grać y, odpowiedzialnie, korzystajcie z kodu e, Karolek dziesięć, który da wam bardzo fajne bonusy e, przy doładowaniu. Są tutaj różne metody płatności, także jeżeli macie ochotę e, zagrać, przede wszystkim grajcie odpowiedzialnie, miejcie ukończone osiemnaście lat, to muzyka mi... Za głośno lecisz! I to tyle na dzisiaj na Case Hugu. Jeżeli chcecie więcej, wiecie co robić, zostawiajcie polubienia, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, komentujcie, jaki skin chcielibyście dostać w giveawayu. Przypominam, że trwa Black Weeks i są oferty limitowane. No i to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że z Jawanem i będę mógł skopać mu tyłek. Nareszcie, być lepszym od niego. To się może wydarzyć. Wierzę w to, bo on bardzo dużo dobrych rzeczy trafia. Nie wiem, jak to robi, nie mam pojęcia. Łokieć, nara. Chociaż mi też dzisiaj trochę oddało.